Coś cię inaczej słychać, mikrofon od Isamu podrypałeś? Zebo, od ciebie wziąłem z dwa tysiące osiemnastego roku, twój mic.
Zawsze możesz jeszcze odklepać.
Hejterze.
Diamencik, diamencik.
Co mu się stało? To dzieje się z każdym, kiedy się ogląda za dużo paradokumentów. Staje się goluciakiem.
Ciumkaj loczki.
Znam jego historię. Tyle oglądał paradokumentów, że zupełnie się zatracił. Próbował zmienić content, ale... Ale? Ale czar gównianych paradokumentów jest zbyt duży. Gościu, szkoda, lubiłem go.
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Najśmieszniejsze jest to, że Naruciak wraca do paradokumentów. Po tym, jak e, robił swój content, zdecydował się, że no w sumie, w sumie to już mi się skończyła, już się lepiej czuję psychicznie, wracam do paradokumentów. No, możemy obejrzeć. W sensie gadałem z kimś i ktoś mi, w sensie gadałem z bardzo zaufaną osobą, która bardzo blisko z nim pracuje i mówiła mi, że tak jest, bo i nagrał nawet o tym film, nie widziałem tego filmu, będziemy musieli obejrzeć, będziemy musieli to sprawdzić, ale wydaje mi się, że tak może być.
Dobijmy go! Ja to zrobię.
Nie, nie, czekajcie, mogę się przydać. Znam te tereny. Mogę, mogę pomóc, moje loczki.
Dobijmy go! Ja to zrobię. Poczekajcie, <laughs> może rzeczywiście się przyda. Musimy iść do Bydgoszczy. Tam pomóc wielkiemu budowniczemu ochronić jego twierdzę przed siłami czarnego hiszpańskiego maga.
O, o, ja, ja, ja znam drogę. Mogę wam pomóc, moje loczki. Mogę wam to zaprowadzić. Chodźcie za mną. Ja was wyciągam, e, wyprowadzę. Diamencik.
Totalnie mu wierzę. Hmm, no to chodźmy.
Oho, nie, cmentarz! Czekaj, czekajcie, czekajcie, bo dużo, dużo nam przeszło, dużo nam przeszło, czekajcie.
Goluciaku! Jedyna
Ryjemy banień? Nie kojarzę. Masno Gang. O, prawdziwe historie, sztuka latania, Major Suchodolski.
Koluciaku, gdzie ty nas zaprowadziłeś? To nie jest droga na Brzydgoszcz.
Tak, tak, diamencik wyciągany.
Dobijmy go. Ja to zrobię. Poczekajcie. Co to? To grób znanego Patusa. Całe szczęście już go nie ma z nami.
<gasps>
Gdzie jest Kruszwil?
Dobij go! Dobij go! Ciu, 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 ciu. No, już teraz nie wstanie. <laughs> Gościu, no nie wiem. To był dobry pomysł. No.
Ale ładna pogoda, widać, że Polska.
Panie, panie mój największy! O panie, panie, nasi donosiciele z czata informują.
Kapusie!
Tak, no tylko tacy siedzą na czatach. Informują, że podobno jakaś drużyna idzie w stronę Brzydgoszczy.
Lana Toruń?
I samo!
Nie, inna. Podobno nie są diamenta.
Ho, ho. Nie mają pojęcia, jak ważny jest to przedmiot. Mając taki diament, rozpierdolę polski internet. Wszystkie ekipy, Team X, Team Y, Z, a nawet TikToka!
Bueno, mój panie, bueno, estupendo, mój panie. Hasta la vista, panie, hasta la vista.
Co powiedzieć, kmiocie?
Nie, nie, nie rób tego żartu.
Nie wiesz, uju, że H jest nieme?
Tak, tak, zrobię herbatę.
Lepiej zobacz na naszą armię. Jest już prawie gotowa.
Herbata była śmieszna.
Wiedziałem, że ten dzień kiedyś nastąpi. Nikt nie oprze się takiej ilości naców. Najbardziej drapieżne z drapieżników.
Piękna armia.
Wykonują każde polecenie. Wystarczy wysłać donate'a. O, mój doszedł.
Dziękuję Kamu za info.
Chwila, czujecie to samo co ja? Mizeria? Ktoś się zjebał? Masz zwód?
Wyciągać ci loczka?
Co? Nie, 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 nie. Ktoś się zbliża. To Wardęga! To Wardęga brązowy. Wardęgo, a nie powinien być, e, nie wiem, biały, czy, czy jakoś tak?
Heh, jestem biały, ale gówno ciężko schodzi. Nie spiera się.
O nie!
Jak ci się udało to wszystko przepchnąć?
To proste. Miałem schowanego jednego flaka od księżniczki Wersow. Flak. I kondycji już ci nie brak.
Hmm, chuj, już nie drążmy. Ważne, że jesteś.
Jestem, jestem, ale ruszajmy na Brzydgoszcz. Tam, coś czuję, czeka na nas bardzo trudna przeprawa.
Nie no, z Wardęgą to łatwo będzie. O, jaka ładna!
Dobra, jesteśmy na miejscu. Witaj, o wielki podmuchu, królu podowniczych, zapomniany znawco Minecrafta.
Siemanko, ziomeczku. Ja jestem Blow i lubię grać w gry i powodować uśmiech na twarzach moich bliskich. Kliknij przycisk subskrybuj i zostać ziomalem.
Aha!
Co mu się stało? Pojebało go?
Został zaczarowany.
Siemanko, ziomeczku. Ja jestem Blow i lubię...
Dobra, już zamknij ryj.
Wardęgo, odczaruj go!
Mogę spróbować. Uwaga! Mówię zaklęcie odpojebujące. Gązwa, gązwa, zwany Blow. Ktoś go w dupę chyba pchnął.
Nie no.
Nienawidzisz też K-popu? Potrzebujesz już urlopu.
I co? Odpojebałeś go?
Gązwa?
Siemanko, ziomeczku. Ja jestem Blow i lubię grać w gry i powodować uśmiech na twarzach moich bliskich.
A nie! On tak już normalnie pierdzieli.
To oni! Są już w mieście! Są już pod operą!
Ah.
Szybko na dach! Tam będzie lepiej ich widzieć! Zobaczcie! To Nitroma! On dosiada wielkiego barona!
Mrożon, oddawaj diamenta! Bez dyskusji, bo rozjebiemy Bydgoszcz razem z wami.
Nitromanie, odejdź, bo będę musiał użyć moich D M-ów na ciebie, a mam ich sporo.
Nie masz tu mocy, Wardęgo gówniany.
Te, hiszpańska mucha, ujci w herbatniki.
A więc chcesz umrzeć. Legiony Natsu, do ataku!
No dobra, panowie, plan jest taki sam jak mój plan na walkę z Błońskim na fejmie. Nie dostać zbyt szybko w pierdol. Gimper i Tromba, wy bierzecie się za ten zwierzyniec. Ja, Friz i Mandziolas nawalamy w barona. Overek!
A, Tromba, ratuj! Tu ich jest za dużo! A, one się ocierają o mnie!
Zaraz, zaraz im coś pokażę.
Ja pierdolę, nie. Nie.
Mandziolasie, wal w barona! Wal w suta!
O, wo, wo, wo.
O, wszyscy cali? Mrożon, wyciągnij diamenta! Musisz go teraz użyć!
Wardęgo, jestem gotowy! Wal zaklęcie!
Walimy zaklęcie! Boxdel Nitro, jeden uj! Polski YouTube to jest gnój! Aaaa! No i na uj ci to było, Nitromanie.
Wardęgo!
Co?
Gówno!
Heh. Dobra, wszyscy cali i zdrowi?
Ale go zaorał nitro. Dobrze, króciutko z Wardęgą.
No, to najgorsze już chyba za nami.
Głupszego do noszenia diamenta to już chyba nie mieli. Najgorsze jeszcze przed nami.
A co tam chowa się za krzakiem? Gościu, że co, że kolejny goluciak?
Nie, to dwa jeże.
Wow! I co one mają wspólnego z naszą przygodą?
Absolutnie kurwa nic.
O, w tej części było dużo więcej, trochę cringe momentów, ale i tak było zabawnie, i tak się pośmiałem.